Cześć! Lecimy gdzie?
Na Majorkę.
O, jeszcze tam nie byliśmy, długo czekaliśmy na tą wycieczkę. Kilka razy przekładana, prawda?
Mhm.
To się znudziliśmy.
Tak, pierwszy dzień dzisiaj zwiedzania.
Mamy czerwoną ciuchcię naszą.
Jedziemy
Czerwoną błyskawicę. Gdzie jedziemy?
na jaką to plażę?
Alcúdia.
Murano?
Nie, do Alcúdii pierwsze.
Najpierw do Alcúdii, tak, a później na plażę Murano, tak?
Dobra, no dobra, lecimy.
Alcúdia to jedno z najbardziej klimatycznych miasteczek na Majorce. Jej urokliwe, wąskie uliczki, otoczone średniowiecznymi murami, przenoszą w czasie. Spacerując po starej części miasta, można poczuć wyjątkową atmosferę. Jest spokojnie, autentycznie i bardzo fotogenicznie. Idealne miejsce na krótki spacer, kawę lub lody w cieniu kamienic. Nam bardzo się tam podobało i polecamy choć na chwilę zajrzeć. Pierwszą jaskinią, którą zwiedziliśmy na Majorce, była jaskinia Arta. Położona wysoko nad klifem w pobliżu miejscowości Canyamel, robi ogromne wrażenie już od samego wejścia. W środku czekają monumentalne sale, imponujące stalaktyty i stalagmity, a całość dopełnia świetnie przygotowany pokaz światła i dźwięku. Zwiedzanie odbywa się z przewodnikiem, który naprawdę potrafi zaciekawić i opowiada z pasją.
Do tej jaskini mocno się spieszyliśmy. Dosłownie w ostatniej chwili zdążyliśmy na wejście. Drugą jaskinią, którą odwiedziliśmy na Majorce, była Cuevas del Harms, czyli jaskinia Harms, położona niedaleko Porto Cristo. Słynie z wyjątkowych formacji skalnych przypominających haczyki. I to właśnie od nich pochodzi jej nazwa. Zwiedzanie zaczyna się od dwóch krótkich filmów. Pierwszy opowiada o historii życia na Ziemi i Majorce, a drugi o samym odkryciu jaskini w 1905 roku. Potem przechodzi się przez kolorowo oświetlone korytarze, aż do podziemnego jeziora z muzycznym pokazem. Choć sama jaskinia jest naprawdę interesująca, to musimy przyznać, że cała oprawa, filmy, światła i efekty nie do końca przypadła nam do gustu. Momentami było dla nas po prostu kiczowato.
Ale chodź, nagramy coś. Wychodzimy z...
Z jaskini.
Jak się nazywa? <laughs>
Cueva de Hamas czy coś takiego.
Olunia, jak było? Śpieszyliśmy się, zdążyliśmy i mogliśmy nie zdążyć i bym też nie płakał.
Znaczy tak, jaskinia jest ogólnie ładna, ale tam jest taka komercja, że aż się...
No.
Tą komercją. No po prostu nie wiem. Łódki jak na tym jeziorku, łódki są jak w tym, w Wenecji. No.
Nie no, od natury to daleko, fajne, ale takie, no trzeba było zrobić te 90 euro szczesać, tak żeby zrobili coś.
Pierwsza jaskinia dużo fajniejsza.
No, takie, no jaskinia, to taka jaskinka z dużo kiczem, no.
Dużo fajniejsza. Tak.
Dobra, lecimy na kolejną.
<laughs> Zapchaj dziura.
To kurwa, nie, jak ona?
Cueva de da Dra.
Tak.
Piszesz ty draka, ja nie wiem jak to
Taka <laughs> gubałówka z troszkę mniejszą ilością szajslandu.
Tak.
Coś czuję, że tu będzie bidaty.
Ostatnią jaskinią, którą zwiedziliśmy na Majorce, była słynna jaskinia Drach, czyli Smocza Jaskinia. To jedno z najbardziej znanych i największych podziemnych miejsc na wyspie, słynące przede wszystkim z ogromnego jeziora Martel, jednego z największych podziemnych jezior na świecie. W jaskini organizowany jest koncert muzyki klasycznej, dość klimatyczny, choć ocena go to kwestia indywidualnego gustu.
Jednak to, na co my poświęciliśmy najwięcej czasu, to oczekiwanie. Najpierw w długiej kolejce do wejścia, a potem aż wszyscy zwiedzający zajęli miejsca na ławkach przed koncertem. Cała ta procedura zajęła około pół godziny, co trochę nas niestety rozczarowało.
Mama, gdzie twój zachwyt?
Tak jeszcze sobie tak panowie z obsługi poganiają tam po latarkami robią.
Tak, jak to mama powiedziała, w pierwszej jaskini była pani z przewodnikiem.
Ta, która była bardzo fajna. Pytałaś ludzi, kto mówi w jakim języku, żeby się dostosować. W drugiej jaskini było puszczone z magnetofonu kaseciaka.
Magnetofonu.
A tutaj już nie ma nic.
I panowie poganiają latarkami. Ale nie, jak smocze jaskinie? No, dla mnie bida. A to?
Dla mnie nawet okej, tylko powinni troszeczkę inaczej to zorganizować. Nie było przewodnika, nie było kto opowiadać, więc to było trochę słabe, ale ogólnie było okej dla mnie.
Bida, dla mnie bida. <laughs> Mama właśnie miała orgazm. Jesteśmy w końcu gdzie? W Palma de Mallorca, fajny parking, można blisko samej katedry. Dobra, lecimy zwiedzać, żeby zdążyć na obiad, nie? Jak się mama cieszysz?
Bardzo.
Zwiedzanie Palmy na Majorce ze względu na chorobę lokomocyjną Oli i duży upał mocno ograniczyliśmy. Skupiliśmy się tylko na najważniejszym punkcie miasta, czyli katedrze La Seu. To imponująca gotycka budowla, która jest jednym z symboli wyspy. Katedra zachwyca ogromnymi witrażami wpuszczającymi mnóstwo światła oraz pięknymi detalami architektonicznymi. Znajduje się tu również modernistyczna kaplica zaprojektowana przez słynnego Antoniego Gaudiego, co dodaje jej wyjątkowego charakteru. Mimo że zobaczyliśmy tylko to jedno miejsce, to zdecydowanie warto było. Katedra robi naprawdę duże wrażenie.
Poszła zwiedzić Muzeum Sztuki Sakralnej. Kiedy ona polubiła sztukę sakralną? <laughs> Sztuka sakralna to jest takie coś, co się na przykład maluje obrazy kościelne. Dobra, mama.
Już.
Mama, mamy pytanie. Od kiedy polubiłaś sztukę sakralną?
Od teraz.
Castell de Capdepera wybraliśmy ze względu na bliską odległość od naszego hotelu. Bijitonga to świetna decyzja. Zamek położony jest na wzgórzu i oferuje piękne widoki na okolicę oraz morze. To spokojne, historyczne miejsce z dobrze zachowanymi murami i wieżą, która pozwala poczuć klimat średniowiecznej Majorki. Bardzo nam się tam podobało. Było kameralnie, bez tłumów i z piękną panoramą. Czy zamek nam się podobał? Podobał nam się zamek? Dla mnie był bardzo fajny, fajniejszy niż zamek w Alanii, jak dla mnie w Turcji. Więc
No ja też jest.
dla Ciebie też fajniejszy? Polecamy tutaj przyjechać. Ładne widoki. Fajnie jest, naprawdę fajnie. <laughs>
Czy warto przyjechać? Jesteśmy na punkcie widokowym Formentor.
Jak się nazywa? Jak
A jak? Co to jest?
nie wiem, to ona
No nie wiem. Punkt widokowy. Jest fajnie. Czy warto tu przyjechać? Warto. Przed godziną 10 niestety świeci słońce z tamtej strony, gdzie fajnie widać ten Formentor. No ale cóż. Przed godziną 10 trzeba stąd wyjechać, żeby nie dostać mandatu, więc najlepiej tutaj przyjechać naprawdę dużo wcześniej, bo jest dużo rowerzystów, których się za bardzo nie da wyprzedzić, jeżeli jedzie naprzeciwko samochód.
Jakieś punkty kontrolne.
To wszystko.
I mama znalazła swoje przeznaczenie. Została pastuchem kóz.
Ty jesteś pastuchem kóz.
We had the shortest time, you had to go, but I'm just so happy I had you. The morning's near and still I can't tell you how I feel. Just another lonely day to get through.
Hej, jesteśmy w miejscowości Pollenca. <laughs> No, takie to nagrywanie.
Polanka słonka.
Byliśmy w tej kapliczce, gdzie jest te słynne 365 schodów.
Środeczku, bo one są malutkie.
Tak, więc, ale można się sapać. No i co? I tyle. Ładnie tu jest, proszę bardzo.
I don't care.
Majorka oczywiście oferuje dużo, dużo więcej, ale my niestety przez mocno nasiloną chorobę lokomocyjną Oli musieliśmy sporo planów ograniczyć. Za to dużo czasu spędziliśmy na zabawie na plaży i przy basenie, w świetnym towarzystwie naszych znajomych, których poznaliśmy jeszcze na Fuerteventurze. Magdy, Pawła i przesympatycznej przyjaciółki Oli, Alicji. Bardzo serdecznie Was pozdrawiamy. To był naprawdę miło spędzony wspólnie czas i mocno wierzymy, że to nie były nasze ostatnie wspólne wakacje. Do zobaczenia wkrótce w Turcji. PS. Madzia, Paweł, Ala to było głównie do Was.
<laughs>